Już się teraz się nie nagrywa, czy nagrywa się?
No nagrywa się, 2 sekundy.
Witam Państwa. W dzisiejszym odcinku mam dla Was pojedynek owych wyrzutni. Jedna jest od Klaska, chyba to jest nowość Halloween.
Tak.
Druga jest to Revolt od Pyromaxa. Obydwie wyrzutnie posiadają kaliber 25 mm. Jedna ma 19 strzałów, natomiast druga ma 16. Tu mamy Halloweena, tu mamy, jak już mówiłem, Revolta i co? Co mogę Wam powiedzieć? Tutaj odwrócę Wam. Jedna ma 240 gram neku. Druga, zaraz Wam poszukam.
Wskaż Marcin mi tu palcem.
Ja tu będą, o, ta ma 208, 208.
Pięknie patrzy.
Widać?
Tak.
I ta ma 240. Niby Pyromax ma troszkę więcej, ale wiecie jak to w praktyce, nie wiadomo. Lont podstawowy i lont rezerwowy, fajnie.
No to fajnie.
A tu niestety fuse jeden lont, więc to jest na minus.
Ceny?
Owe wyrzutnie dostępne są na Pyrogrzmocie. Ceny teraz wyświetlą się tutaj i tutaj. Tak jak Jarek mówił, dostępne na Pyrogrzmocie. One są już takie trochę droższe.
Mhm, mów, mów, mów.
Tak, sponsorem tego odcinka jest Pyrogang.
<laughs> Chyba pirogrzmot. <laughs>
No.
No.
I co? No takie dwie wyrzutnie, zobaczymy, która jest fajniejsza.
No
W sumie powiem Wam, że nie mam pojęcia, ile one kosztują, więc wiecie, po prostu wziąłem taki sam kaliber, no to zrobimy mini pojedynek, bo czemu nie, nie? Żebyście wiedzieli.
Znaczy my ogólnie mamy to do siebie, że my nigdy tak cen nie patrzymy w internecie, w sensie na tej górnej naszej stronie Pirogrzmot.
W sumie my mało, znaczy ogólnie ceny taka jako tako kojarzymy, co jest dobrą ceną, a co złą ceną, ale poszczególnych produktów to za dużo tego jest, żeby to śledzić, tak?
Dlatego my zawsze wklejamy ceny dla was.
Dokładnie, bo wy też się pytacie. No i tak mówiłem.
Tak.
Zapraszam Was do tego testu, nagramy sobie test, wy wybierzecie co lepsze, my ocenimy potem na koniec. No to kurwa niara. Teraz, proszę Państwa, będzie szła wyrzutnia Revolt oraz po niej pójdzie Halloween. Revolt jest od Pyromaxa, 25 mm, bodajże 19 strzałów, a Halloween od Klaska 25 metrów, 16 strzałów, więc zobaczymy, co potrafią wyrzutnie. No i zaraz się okaże. Mam nadzieję, że będą fajne.
Leci. Revolt.
Revolt od Pyromaxa.
Ej, całkiem, całkiem fajna. To tylko ląd rezerwowy poszedł. Powiem wam, że jak dla mnie fajna, taki efekt co lubię, złoty, parę efektów na taką małą i 25 mm takie solidne.
To Halloween teraz.
Tak, teraz Halloween! Zobaczymy, czy Halloween będzie równie fajny. Wow! Oj, oj, oj! Halloween coś takie, wiesz, jak w Halloween prankuje trochę, nie? Jak dla mnie Revolt był ładniejszy. A dla ciebie?
Revolt, no.
No, ale nie wiem, może komuś się bardziej podobał Halloween. Możecie pisać w komentarzu, która wyrzutnia dla was była lepsza.
Ten efekt taki dziwny, nie?
Tak, no, na początku.
Jakby między kamienicami ciężko mogłoby być.
Czekaj, zobaczymy, co się stanęło w ogóle. No nie wiem, co tu się stało. Cała jest wyrzutnia. Ale jakby ją, wiesz, tak, no cała jest. Dziwne. Dziwna sprawa, proszę państwa.
A tu jest Revolt.
Revolt ładnie stoi. Obydwie wyrzutnie macie dostępne na Pirogrzmocie. Z kodem pyrogang macie 15% rabatu. Jeżeli filmik się podobał, to łapa w górę, subik, dzwoneczek i zapraszamy do kolejnych filmów, nie? Też sprawdzajcie linki na dole, zapraszamy też do Pyrobandits, który Wam się teraz wyświetla. Jest to największy Discord o tematyce pirotechnicznej w Polsce, więc zapraszam, jestem tam ja, jestem ABS, więc możecie śmiało wpadać, z nami popisać i takie tam, nie? Więc trzymajcie się, no i kurde nara.
Revolt i Halloween.
Najpierw idzie Revolt i po niej Halloween, bo to pojedynek taki.
Dobra. Chwila przerwy. Idzie nowość w Halloween. Zobaczymy. Tak, Halloween!
Uj. Coś wypyka, nie?
Za mały ładunek był, musiał wyrzucić pociski.
Mhm.